Hejka, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będziemy sobie zmieniać najgorszy, najbrzydszy dom w The Sims 4. I nie będzie to domek stworzony przez EA, tylko wyszukamy sobie takiego domku w galerii, stworzonego po prostu przez jakiegoś twórcę, przez jakiegoś użytkownika, który nazwał swój domek najbrzydszym domkiem, który istnieje w The Sims 4. I właśnie sobie go zmienimy. Powiedzmy, że to jest challenge Ugly to Beauty, tylko że w wersji budowlanej. Także jak widzicie, już znajduję się tutaj w galerii i sobie wpiszemy właśnie najgorszy domek. Najgorszy domek. Dobra, mamy tutaj wiele propozycji, ale ja sobie zaznaczę, żeby to było po prostu z gry podstawowej czy coś takiego. Żeby tutaj też mi rzeczy nie poznikały i spróbujemy sobie po prostu zmienić te domki. Konkurencja jest naprawdę duża. Jest tutaj bardzo dużo domków, które nazywają się właśnie najgorszym domkiem ever. Dobra, wiecie co? Wybiorę ten domek. On jest taki totalnym klocem z wieloma oknami i pokombinujemy sobie, żeby ten kształt wyglądał zdecydowanie lepiej. Widzę, że w opisie filmiku, że to jest dla jakiejś Mrs. Summer who has a YouTube channel, no to chyba nie dla mnie, ale my sobie też skorzystamy z tego domku. Także oczywiście ja sobie umieszczę ten domek na jakiejś parceli i możemy zaczynać naszą piękną renowację tego domku. Ale zanim przejdziemy do renowacji tego jakże wspaniałego domku, to chciałabym Was zaprosić do konkursu, który organizuję razem z marką REDRAGON i do wygrania są oczywiście te piękne słuchawki. Chyba każdy Simser zna komunikat, czy chcesz darmowe słuchawki, więc ja dzisiaj rzucam Wam ten komunikat i możecie zdecydować, czy chcecie, czy nie chcecie. Te słuchawki są mega lekkie, bardzo fajnie się ich używa, są bezprzewodowe, także nie musicie się męczyć z jakimiś tam kabelkami. No i mają oczywiście w zestawie mikrofon, więc wszystko w jednym tak naprawdę. I oczywiście to wszystko z okazji 10 tysięcy subskrybentów wybitych na moim kanale. Jej! To wszystko dzięki Wam te konkursy. I już Wam tłumaczę zasady tego konkursu. Musicie pod tym filmikiem w komentarzu napisać 3 emotki, które charakteryzują Waszą grę w The Sims 4. Drugą rzeczą, którą musicie zrobić, to wpisać w komentarzu kontakt do Was. Może to być Instagram, może to być TikTok, może to być e-mail, bo po prostu wtedy łatwiej będzie mi do Was napisać. Oczywiście, żeby wziąć udział też w konkursie, no to musicie polajkować ten film i subować mój kanał. Losowa osoba z komentarzy właśnie wygra te słuchawki, a komentarze możecie pisać do 19 listopada do godziny 18 i wtedy o tej godzinie wylosuję spośród komentarzy jedną osobę, która wygra jakże ten wspaniały sprzęt. Także życzę Wam powodzenia, a my przechodzimy do renowacji domku. Dobra, także obejrzyjmy ten domek tak bardziej szczegółowo, no bo tam zbytnio dużo rzeczy to nie było widać w tej galerii. Dobrze, ten domek się składa z tak jakby dwóch segmentów i tutaj są dachy, tutaj jest w ogóle takie coś. Ja bym ogólnie <laughs> zmieniła z przodu trochę ten kształt domku, ale niestety nie mogę tego zrobić. Tak mi się wydaje, że możemy właśnie ustalić taką zasadę, że nie będę zmieniała kształtu tego domku, kształtu ścian, tylko po prostu zmienię dachy, zmienię okna i w środeczku. Także dobra, to właśnie możemy od zewnątrz zacząć przeprowadzić po prostu renowację od zewnątrz zaczniemy. Pierwsze, co bym zrobiła, to ja bym usunęła kompletnie te dachy i stworzyła coś zupełnie innego.
Tutaj niestety nie jest w ogóle symetrycznie zrobiony ten domek, bo tutaj są dwie kratki, tutaj są trzy kratki. No dobrze, ale to nic. Nie mogę zmieniać kształtu ścian, ale mogę zdecydowanie spróbować zrobić tutaj jakiś taras, coś tego typu właśnie. To trochę zmieni kształt domu, aczkolwiek nie zmieni kształtu ścian. Ten domek w ogóle jest zrobiony z podstawki, więc ja będę się też tej podstawki dzisiaj trzymać. Poleciałabym dzisiaj, szczerze mówiąc, w takie dosyć klasyczne kolumny. Nie wiem czemu, ale ostatnio mi się one podobają, a rzadko ich używam, więc akurat to jest idealny pomysł na ten odcinek. Powiem szczerze, że ten kształt domku nie jest taki jakiś najgorszy, jakby ten dach po prostu sprawiał, że ten dom wyglądał jak po prostu jeden wielki klocek, ale to nieważne, to nieważne. My to tutaj zrobimy tak, żeby to wyglądało naprawdę dobrze. Tutaj na razie zastosowałam takie rozwiązanie, to znaczy jest tutaj stworzony dach w taki sposób i tutaj jest drugi dach, który wygląda tak. Tutaj z tej strony również sobie utworzę taki dach, chociaż nie wiem szczerze mówiąc, czy nie zrobić takiego jednego większego może. <laughs> Nie wiem, czy mam wrażenie, że to jest taki vibe domku z Twinbrook, jak się nazywała to miasto w Simsach 3, coś takiego to było. Z tego dodatku z karierami, to jakoś tak nad Twinbrook, coś takiego, nie pamiętam. Dobra, żeby tutaj było jeszcze ciekawiej, to pododaję takie wykończenia tych dachów. Nie wiem, ostatnio się lubuję w nich, nie wiem czemu, właśnie takie, żeby do tych dodawać trochę takie inne, w sensie takie tutaj właśnie przy tych krawędziach wykończenia, to wygląda dosyć ciekawiej niż takie zwyczajne. I teraz no powiem Wam tak, co ja bym standardowego zrobiła? Może dodała właśnie te najwyższe krawędzie, największe, ale może nie, może w tym odcinku dodajmy trochę mniejsze, żeby nie robić tego samego ciągle. Tak sobie myślę, żeby ten dom jeszcze trochę przestawić do tyłu, żeby z przodu było trochę więcej miejsca, żeby wtedy tutaj można było zrobić jakieś po prostu roślinki posadzić, czy coś takiego, a z tyłu to raczej nie wiem, czy będziemy robić ogródek. Jeszcze zobaczę. Bo tutaj zdecydowanie poleciałabym z jakimiś takimi białymi schodami, do tego jakieś poręcze też. No i oczywiście może polecimy też z płotem oraz z takimi łukami, chociaż ich tutaj za bardzo nie widać, bo ten dach jakby zasłania je, ale to też jakieś takie urozmaicenie. Dobra, jeżeli chodzi o kolor dachu, no to chyba weźmiemy standardowy czarny. Nie będziemy się tutaj jakby zastanawiać nad tym bardziej. Jakby czarny to jest taki klasyk, to jest klasyk, on pasuje do wszystkiego. Nie wiem, czy zostawać przy tym różowym kolorze, no bo jednak ten to był różowy, więc przydałoby się trochę pozostawić tego starego stylu. Chociaż szczerze, jakoś mi się to nie widzi zbytnio. No ale dobrze, może zrobimy sobie na przykład bardziej z paneli takich, na przykład jedną część domu. Nie, no to wygląda tragicznie, nie, no dobra, wiecie co, nie, jednak ten różowy odpuszczamy sobie. Może zamiast tego użyjemy takiego brązu, to jest już taki klasyk totalny, fajnie będzie wyglądał. Ale na przykład ten segment domu zamiast paneli to byśmy po prostu zrobili brązową farbą i to by było też jakby spoko takie urozmaicenie, żeby wszystko nie było takie samo. No i co? Wydaje mi się, że ten dach jest trochę pusty, więc o, oczywiście, oczywiście. Jakby tutaj komina trzeba tutaj wstawić. O, to już zdecydowanie lepiej to wygląda. Dobra, możemy się zająć tak jakby oknami, bo tych okien tu jest zdecydowanie za dużo i zdecydowanie one jakoś tak są dziwnie porozkładane. Tutaj w ogóle jakieś inne okno jest jakby... Czemu? Czemu? Wiecie co, ja na razie pousuwam wszystkie te okna Bo ja bym tutaj zdecydowanie pododawała jakieś z okiennicami, to już w ogóle by robiło taką robotę, bo one są takie dekoracyjne bardziej niż <laughs> dające światło. W środku, ja się zastanawiam właśnie, czy w środku już pomieszczenia tak mniej więcej zacząć konstruować i wydaje mi się, że chyba tak zrobimy. Ten dom ma potencjał na dużą ilość po prostu pomieszczeń, bo tu jest jakby duża przestrzeń, to jest naprawdę duża przestrzeń. Ja tutaj to wszystko pousuwam. Może na początek zrobimy tutaj jakiegoś takiego wiatrołapa. W tej części bym zrobiła takie, można powiedzieć, bliźniacze pokoje, bo będą tej samej wielkości. Tutaj jakbyśmy do tego dołożyli jakąś taką większą kuchnię razem z jadalnią w tym miejscu. No i tutaj by nam została przestrzeń tak naprawdę na salon i gdzieś tu łazienkę trzeba będzie wcisnąć, więc łazienka wydaje mi się, że nawet jakby była taka większa, trochę podłużna, to też by było spoko rozwiązanie. To dobra, to może tego wiatrołapa po prostu skasuję i tutaj zrobimy taki podłużny korytarz prowadzący do wszystkich pomieszczeń w tym domu. No i wydaje mi się, że to jest nawet spoko rozwiązanie. Ewentualnie jeszcze skrócę tą łazienkę, bo nie wiem, czy jestem w stanie jakby zrobić taką przestrzeń w łazience z gry podstawowej. Ewentualnie no później sobie to rozmieścimy jakoś inaczej. Wydaje mi się, że ten domek nie był najgorszym <laughs> domkiem, który istnieje w The Sims 4. Dobra, oczywiście w salonie bym tutaj z przodu pododawała jakieś okna, niech będą takie dwa. Tutaj z tej strony do kuchni jedno będzie umieszczone, do jadalni jedno. Tutaj może nawet do tych sypialni dajmy po dwa, żeby no więcej światła wpadało, to zawsze jest milej, przyjemniej. Do łazienki jak najbardziej też okno by się przysłużyło i to by było chyba na tyle z okien. Wiecie co, tak sobie myślę, jakbyśmy zrobili taki podjazd na przykład na samochód, tutaj by była ścieżka, tutaj by podjazd na samochód był, tu właśnie postawmy sobie ten samochód na samym początek. O, dobra, spoko, możemy takie użyć. No i co, tutaj zdecydowanie jakieś kwiatki by się przydały, żeby urozmaicić tą przestrzeń. Możemy użyć dzisiaj żółtych, <laughs> jak zwykle tych, których ja zazwyczaj używam. Tutaj w ogóle wysypałam takim żwirkiem i sobie może jakieś sukulenciki posadzimy. A dobra, do tego jeszcze takiego żółtego kwiatka dorzuciłam, żeby nawiązywał do tych, które dałam w tamto miejsce. Dobra, tutaj od razu kawał betonu też wylejemy może na tą część. Zastanawiam się, czy po tej stronie zrobić ogródek. Tak nie wiem, szczerze mówiąc, bo tu jest trochę to mało miejsca, ale jeżeli jest to miejsce dostępne, to chyba wypadałoby coś zrobić. Dobra, no i tak się prezentuje ten domek z zewnątrz. Nie wyszedł on jakoś tragicznie, jakby tu nie było dużo do zmian. To jest ten sam kształt domku, więc jesteście może zdziwieni, może nie, ale naprawdę udało się. Dobra, przenosimy się do środka, naprawdę z zewnątrz nie było to jakieś większe wyzwanie, jakby tutaj też nie będzie to większe wyzwanie. Nie był ten dom chyba najgorszym na świecie. Dobra, dałam tutaj takie bardzo drewniane panele, bardzo ciemne. Do tego łuki na wejście do każdego pomieszczenia. No i co? Drzwi. Do łazienki użyję sobie takich białych płytek. O i chyba do kuchni też, żeby jednak płytki były, to będzie trochę realistycznie lepiej wyglądało. Tutaj bym chciała zrobić miejsce na kominek, ale ja bym preferowała, jakbyśmy tutaj na przykład takie kamieniste podłoże dali pod tym kominkiem. To będzie naprawdę chyba fajne rozwiązanie. Dobra, już zaczęłam w ogóle od tego kominka i o tym kominku gadać, to może zaczniemy sobie w tym odcinku od salonu zrobienia. Ja jakby mój ulubiony kominek z gry podstawowej to będzie ten, bo te są moim zdaniem trochę takie... Znaczy ten jest bardzo fajny, bo jest pasujący do takich tradycyjnych pomieszczeń, a ten jest też w sumie, a ten jest taki uniwersalny. Nad tym ja bym oczywiście powiesiła telewizor. Nie wiem, czy to będzie spoko rozwiązanie, ale tutaj bym jakby z półek zrobiła taką półkę większą nad tym kominkiem i sobie porozstawiała takie dekoracje. Czy to wygląda dziwnie? Tak, to wygląda trochę <laughs> dziwnie. Jednak to nie był dobry pomysł. Dobra, w ogóle zastanówmy się, jakie my kolory chcemy użyć w tym domku. Wydaje mi się, że możemy polecieć taki brąz, biel, coś w tym stylu. O, może byśmy użyli takiego koloru w salonie. Naprawdę będzie prezentował się on spoko. No, ma taki ciepły odcień. Powiem szczerze, że bardzo mi się podoba. Dobra, tutaj lecimy z kanapami. Jakby no moimi ulubionymi kanapami to są oczywiście te, więc ja muszę ich użyć tutaj, <laughs> tylko nie wiem w jakim kolorze jeszcze. Dobra, chyba wybiorę w tym odcinku szary. Tutaj będzie jedna większa, druga mniejsza i między tymi kanapami wstawię stolik. Tutaj oczywiście umieściłabym totalnie te zasłony jakby, a jak buduję z gry podstawowej, to tylko tych używam praktycznie. Ale nawet jak z gry podstawowej nie buduję, to też ich używam, więc to chyba nie ma reguły. Dobra, tutaj oczywiście legendarny karnisz zbudowany sam własnoręcznie. Dobra, nie wiem w ogóle, czy ten wzorzysty dywan tu nie jest szkodliwy trochę, bo ta podłoga jest wzorzysta w tym miejscu i ten dywan, nie, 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 on tutaj totalnie nie pasuje, więc musimy wymienić na jakiś taki jednokolorowy, na przykład taki, będzie biały w takim razie. Nie, on się pewnie tutaj zadymi trochę, ale to są Simsy, to są Simsy, ewentualnie się podpali, ale ja w tym domu nie będę grać. <laughs> No może wstawimy sobie taki globus tutaj? Gdzieś do tego pomieszczenia, na serio będzie tutaj pasował, może niech on będzie tutaj. Jeszcze mam zamiar tutaj biurko wstawić, bo jest tutaj dużo miejsca, biurko, regał i w ogóle te sprawy. O, tego zawsze szukam i nie mogę tego znaleźć, ale dzisiaj to znalazłam, więc idealnie tutaj pod kominek będzie pasować. Takie szufeleczki w ogóle, piękne, wspaniałe. Dobra, w tym odcinku użyjemy sobie z debuga obrazów, bo one są serio tutaj pasujące tak kolorystycznie mniej więcej. Dobra, w tym miejscu ja widzę oczywiście biureczko. Biureczko dobierzemy do koloru stolika. Albo nie dobierzemy. Dobra, to chyba będzie takie najlepsze. Do tego stolika ja dodam lampeczkę, dodam też kompa, bo na pewno się przyda. Dobra, do tego tutaj jakieś książeczki trzeba by na tą taką większą półeczkę umieścić. No, zdecydowanie fajnie się prezentuje na tym. I co, jakieś świeczunie jeszcze tam wsadzimy. Może się nie spalą te książki, tak jak dywan. Dobra, w to miejsce koniecznie kinkieciki, niech będą dzisiaj w tym odcinku te. No i co, brakuje nam stolika kawowego, więc też weźmiemy sobie jakiś taki drewniany. Dobra, zostało nam to miejsce i w to miejsce idealny będzie regał na książki. Też właśnie wybierzemy taki drewniany, o ten chyba będzie kolorystycznie idealny. Tutaj jeszcze kwiatka dodam koło kanapy. No i wydaje mi się, że ten pokój jest zakończony, jakby jest całkiem spoko, wydaje mi się. Dobra, przejdźmy może do korytarza, żeby już tak zacząć tak jakby od początku. Tutaj pododaję te same kinkiety, które były w tamtym pomieszczeniu. Dam również lustro przy wyjściu albo wejściu, zależy z jakiej strony patrzycie. Do tego tutaj taki wieszak na kurtki dam, jakiś stojak na buty też by się przydał. To wydaje mi się, że w tym miejscu będzie odpowiedni, akurat taki na dwie kratki. Jakiś dywan przez środek korytarza trzeba przepuścić, o, niech będzie taki. No i żeby jeszcze dopełnić to pomieszczenie, to przydałyby się jakieś obrazy. Niech będzie tutaj taki z lasem, no a w tym miejscu jakiś portret powieśmy. No i dobra, to tak się będzie prezentował ten korytarz. Lecimy teraz do kuchni. W kuchni na ściany dam kafelki. Chyba użyję tych, bo one są takie brązowe, białe, a biały będzie pasował do tych na dole kafelek. W ogóle jak Wam się podoba ten odcinek, to zostawcie koniecznie lajka. Może w tym odcinku użyjemy tych szafek. One będą takie, no bym powiedziała, fajnie dopasowane. <laughs> Nie wiem, czy tutaj też nie zrobić przejścia z tej kuchni, Do jadalni. Fajnie by było zrobić, no bo wiecie, jednak idziecie jeść, to nie musicie iść naokoło, tylko przejdziecie sobie tędy i będzie spoko. Dobra, tutaj użyję w ogóle lodówki z kariery. Tutaj dam kuchenkę w to miejsce, akurat też taką białą. No i tutaj zlew. <laughs> Czemu on nie jest idealnie? Cierpię, cierpię teraz. Chyba przestawimy okno, co? Jakbyśmy tutaj przestawili okno. Jak wam po prostu z okno nie pasuje do zlewu, to przestawcie okno, a nie zlew. Porady życiowe Simdory. Dobra, tutaj sobie jeszcze umieściłam szafki wiszące nad tą kuchenką i też dam tutaj okap. Do tego dołożę na okno białą zasłonę. Dobra, z tej strony można w sumie zrobić sobie kącik może taki na ekspres do kawy, coś takiego jakbyśmy zrobili, to by było spoko. Może jakbyśmy tutaj taką większą szafkę dali w to miejsce, czy to będzie git wyglądało? No tak bym powiedziała, ciekawie to wygląda. I tutaj właśnie byśmy zrobili do ekspresu do kawy takie miejsce, tylko jeszcze w debugu sobie wyszukam paczki z kawą. To już w ogóle dopełni tego pomieszczenia. Znaczy bardziej tego tutaj, części tej. O tutaj właśnie takie dwie paczki byśmy postawili i do tego jakiś stojak na kubki. Akurat do kawki idealny, dobrze, spoko to wygląda. Dobra, jak już jestem w tym debugu, to pododaję jakieś takie butelki z oliwą koło kuchenki. Może do kominka jeszcze sobie wsadzimy kłody. No przestań mnie wywalać poza parcelę. Dobra, to <laughs> nie wiem, czy to wygląda dobrze. To lewituje, tu jakieś duchy są. Dobra, teraz trochę lepiej. Ale to wystaje poza kominek. Dobra, nieważne, tak miało być. Ale wracamy do naszej kuchni. Dobra, tutaj dodałam jeszcze jakieś łyżki, jakieś noże. No w to miejsce w sumie dodam jakiś ręcznik. Plus owocki, wiecie, zdrowym trzeba być, owocki trzeba jeść. I jest teraz super kuchnia. Tutaj jeszcze umieściłam dywanik pod właśnie umywalkę i lecimy teraz z jadalnią. W tej jadalni chyba użyję tych samych, jakby tej samej ściany, która była w poprzednich pomieszczeniach. Do tego oczywiście tych samych zasłon, <laughs> razem z tymi samymi karniszami zrobionymi z półek. Dobra, i lecimy ze stołem. Stół zrobimy chyba czteroosobowy. Tutaj właśnie z takim drewnem, chociaż w sumie on by się zmieścił tutaj na środek pomieszczenia, tylko by on by blokował chyba. Dobra, zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało najfajniej. No najfajniej to by tak wyglądało, ale to ani trochę funkcjonalne nie będzie. Także lecimy na przykład w tą stronę, no w tą stronę to by już było lepiej. Chyba tak zrobimy, wiecie? W tą stronę będzie ustawiony ten stół na 4 osoby tylko. Do tego stołu dodam dywanik, no i tutaj powiesimy sobie jakieś obrazy. No najlepiej to by było ten obraz powiesić, on tu idealnie będzie nawet <laughs> kolorystycznie pasował. Może jakąś taką mapę świata, to też by było spoko rozwiązanie. Fajnie by było jakieś też świece dać, to może polecimy z takimi. No to powiem szczerze, nawet ciekawie wygląda. Też bym tutaj umieściła w tym pomieszczeniu kinkiety, które były w korytarzu. Tutaj właśnie takie 4, no i w tej części by się przydało coś zrobić, to możemy jakieś gablotki porozstawiać z naczyniami. Albo nie, wiecie co, po prostu taki stolik dodam i jakieś dekoracje na niego. Dobra, dałam takie plakaty, dałam też roślinkę i w to miejsce też umieszczę roślinkę. O, niech będzie na przykład ta. No i dobra, jadalnię mamy zakończoną, zostały nam dwie sypialnie i łazienka.
Także może do najmniejszego pomieszczenia polecimy i to będzie łazienka właśnie. Tutaj jeszcze w sumie skopiowałam sobie te same kafelki, które były w kuchni. I dobra, lecimy z meblowaniem tak naprawdę. Chyba użyję tej wanny. Wanno-prysznic chyba będzie tutaj najlepszy. Obok niego będzie toaleta. No i tutaj może zrobimy sobie z tych samych szafek, które były w kuchni właśnie, no, szafki pod zlew. Tutaj będą właśnie takie dwie. No i do tego zlew. I możemy w sumie duże lustro tutaj w tym miejscu umieścić, a nad tymi blatami ja bym tutaj takie półeczki powiesiła i pododajemy tutaj dekorację. To też spoko rozwiązanie będzie. Dobra, dałam jakieś koszyczki z kosmetykami, ręczniki, tutaj oczywiście dozowniki na różne płyny, papier toaletowy i dam jeszcze tutaj na okno zasłonę. No i pod wannę tutaj ręczniczek i na tą ścianę umieszczę ręczniki już wiszące. No i dobra, łazienka jest zakończona, lecimy do pierwszej sypialni. Może w tej sypialni zrobimy sobie tak jakby sypialnię dla rodziców, no bo raczej to będzie domek taki rodzinny, jak zresztą zwykle na moich filmikach. Może tym razem taką szarą ścianę sobie weźmiemy, ale też oczywiście z taką, no z takim drewienkiem i tutaj pododaję białe zasłony w tym miejscu. Umieszczę łóżko, raczej z tej strony będzie najlepiej. Może wezmę tak z taką zieloną pościelą, właśnie takie. Do tego dam oczywiście stoliczki, bo chyba te będą najlepsze, tak kolorystycznie. O, te lampeczki kolorystycznie też będą fajnie wyglądały. Tutaj jakiś taki obraz. Nie no, wiecie, w sumie ta ściana to mi tak trochę przytłacza to pomieszczenie, chyba ją zmienię. O, może na taką zieloną, to już w ogóle będzie pasowało tak bardziej do tej pościeli nawet. Dobra, do tego pomieszczenia dałam taki w sumie szaro-zielony dywan, chyba kolorystycznie też jest spoko. No i co, brakuje nam szafy na pewno, więc pewnie użyję tej. Jakby to jest moja <laughs> ulubiona szafa i ja jej zazwyczaj używam, zdaję sobie z tego sprawę, ale ona tutaj po prostu najlepiej pasuje. Do tego może tutaj jakiś stolik wstawię, jakiś stolik, to jest fotel. Tak, fotel tutaj wstawię i do tego lampeczkę. No i tutaj też by się jakiś obraz przydał. Dobra, niech będzie tym razem taki tropikalny, niech sobie popatrzą. Okej, ta sypialnia też jest zakończona. Nie, dobra, żartowałam jak zwykle. Haha, ale prank! It's a prank, bro. Dobra, tutaj kwiatek, bo oczywiście zapomniałam o kwiatkach. A i dobra, tutaj jeszcze kaktusa wstawimy obok tego samego kwiatka. I dobra, lecimy do tego pomieszczenia. Może zrobimy też tutaj dla dwójki dzieci. Ostatnio mi się spodobało ustawienie po prostu piętrowych łóżek, <laughs> więc może zrobimy sobie akurat tutaj dla dwóch jakby simów pokój. Do tego będziemy potrzebowali dwóch biurek. Zrobimy sobie na przykład, no nie wiem, dla bliźniaków ten pokój czy coś takiego. Tutaj akurat takie drewniane biurka wybrałam, żeby trochę nawiązywało do domu. Dobra, może beżowe ściany sobie zrobimy tym razem. Nie no, to łóżko mi teraz trochę nie pasuje. Wymienimy sobie to łóżko jednak na jakieś takie bardziej drewniane, bardziej takie ciepłe odcienie. No to by chyba było najlepsze, bo ma taką właśnie brązową pościel i te sprawy. Tutaj bym dała oczywiście białe zasłony, bo one są najpiękniejsze na świecie. Tutaj tak, żeby oni na siebie nie patrzyli, to może by jakąś ściankę postawić w sumie. Ej, to nie jest wcale taki głupi pomysł. Patrzcie, tu byśmy taką ściankę dali i ta ścianka na przykład by miała jakiś taki inny design, jakiś taki kolorek. O, taki zielony. No, to jest fajne, tylko temu komuś trzeba będzie tutaj lampkę postawić zdecydowanie, albo jakiś kinkiecik zawiesić, bo jest ciemno tu. Dobra, to może z jednej i z drugiej strony damy kinkiecik właśnie taki i sobie porozstawiam tutaj takie, wiecie, Dekoracje do odrabiania lekcji, czy coś takiego. Na pewno odrabiają lekcje. No, o, tablica korkowa z jednej i z drugiej strony. Tutaj mapy myśli robią, czy coś takiego. Dobra, z jednej strony książki, kwiatek, no i oczywiście przybory jakieś. No z drugiej strony, no nie może się obyć bez książek. To jednak są dzieci szkolne, oni potrzebują miejsca na książki, bo oni się uczą. Nie tak jak ja, żartuję, ja się uczyłam. Wy też się uczcie. O, tutaj jakieś zdjęcie może sportowe damy, że ktoś tutaj jest sportowcem i w ogóle. O, i przy okazji na przykład w tej części jakieś takie medale. No i co? To chyba i tak bym użyła tutaj tych samych szaf, co w pozostałym pomieszczeniu. Jakiś dywanik by się przydał tutaj w ogóle. O, nie no, piękny. W dinozaury. Słuchajcie, piękny. Jest idealny. Jezu, jak ja kocham dinozaury. O, tutaj w ogóle na przykład dodajmy jakąś teczkę, torbę jednemu i drugiemu tutaj. No i pięknie, zdecydowanie pięknie, jak mi to się podoba chyba. Chyba na pewno. Dobra, no i tak się prezentuje ostatni pokój. Naprawdę wyszedł spoko. Aha, no tak, to jest ostatni pokój, więc mamy zakończony tak naprawdę najbrzydszy domek. No i w sumie tak się prezentuje renowacja najbrzydszego domku. Tak on wygląda w środku, a tak on wygląda z zewnątrz. Pobierajcie w galerii!